Złoto dla Argentyny, Puchar Mistrzostw Świata w rękach Leo Messiego. Jak wielcy nieobecni na turnieju w Katarze Włosi oceniają wczorajszy finał, zwycięzców, przegranych, ale też Szymona Marciniaka i jego zespół. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi, poniedziałek, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzień dobry, buon lunedì. Amici sportivi, pojawiam się tutaj nie bez powodu, co prawda mundial, mundial i po mundialu, ale umówmy się, mundial to impreza, która jest co cztery lata, w związku z tym warto sięgnąć do tego, co piszą na ten temat Włosi, mimo iż są wielkimi nieobecnymi, mimo iż oceniają ten turniej i to, co na nim się wydarzyło, trochę z wygodnej perspektywy, sprzed telewizorów, z trybun, sprzed klawiatur, ich komputerów i laptopów, no ale pozwólmy im mówić. Ja tą opinią chciałem podzielić się dzisiaj z wami i zapytać o waszą. Dziękuję za każdą subskrypcję tego kanału, dziękuję za każdy like, który pozostawicie pod tym przeglądem prasy. No i cóż, zaczynajmy, moi drodzy. O calcio jeszcze przyjdzie czas porozmawiać, już teraz zapowiadam, dzisiaj o dziewiętnastej pojawiamy się na naszym kanale, żeby porozmawiać z wami o piłce włoskiej na Półwyspie Apenińskim. To znaczy my będziemy w Polsce, ale o piłce na Półwyspie Apenińskim serdecznie zapraszam. Do tego jeszcze nawiążę, tymczasem czas na Primo Piano, czyli okładki dzisiejszych wydań włoskich dzienników sportowych. Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Dziś oczywiście na okładkach Puchar Świata w Katarze. Na trzech z nich trofeum w rękach Leo Messiego, na jednej w rękach Paulo Dybali. Jeżeli słuchacie mnie, drodzy amici sportivi, teraz na Spotify i nie widzicie tego, co wyświetlam na ekranie, możecie zgadywać, który z dzienników się wyłamał, chociaż pewnie już się domyślacie. Tuttosport, Calcio ti amo, kocham cię piłko, Maradocha to hasło z jedynki Corriere dello Sport, Messi boska stopa i moc porównań do Diego Maradony na pierwszej stronie Gazety dello Sport. Tymczasem dzień, dziennik Il Romanista. No właśnie, Gioia Nostra, nasz klejnot, co tam Messi, Paulo Dybala z Pucharem Świata. Swoją drogą, czasem przyznacie, nawet miło popatrzeć, jak rzymska redakcja troszczy się o swoich. Dzisiaj oprócz podstawowych informacji o meczu na okładce dziennika zaznaczono: w dziewięciu mundialach triumfował przynajmniej jeden romanista. To więcej niż jakikolwiek inny klub na świecie. No oddajmy Rzymianom to, co rzymskie. Tymczasem my dzisiaj skupiamy się na mundialu, choć może nie w stu procentach. Przypominam, dziewiętnasta, rozmawiamy o włoskim calcio, teraz o Mistrzostwach Świata. No to co? No to drodzy amici sportivi, sięgnijmy do Gazety dello Sport, otwórzmy dzisiejsze wydanie i spójrzmy, jak dzisiaj opisuje to, co wydarzyło się wczoraj w Katarze redaktor tejże gazety, pan Luigi Garlando, wysłany przez swoich szefów do katarskiego świata. Argentina, il mondo è tuo.
Argentyno, świat jest twój. Relację wziął na siebie właśnie pan Luigi Garlando. Dzisiaj pisze: Messi legendą, Mbappé z hat-trickiem. Niewiarygodny mecz, będący ukoronowaniem kariery Leo, który sięga poziomu Maradony, zdobywając tytuł, któremu, którego niezmiennie do tej pory mu brakowało. Argentyna, która nie potrafiła wygrać Mistrzostw Świata od trzydziestu sześciu lat, prezentowała mieszankę brazylijskiej techniki i urugwajskiej zaciętości, czytamy w tym tekście. Tymczasem Deschamps zdołał, zdołał odrobić straty, wypuszczając na boisko młodych zawodników, ale ci nie dali rady później w konkursie rzutów karnych. To taka esencja z tej relacji. Muszę zresztą przyznać, że kiedy czytałem ten artykuł, stwierdziłem, to nie jest zwykły tekst, to raczej taka emocjonalna, emocjonująca, pełna emocji relacja, przypominająca bardziej scenariusz piłkarskiego thrillera. No ale umówmy się, wczorajszy finał takowym był. Pojawiło się już wczoraj wiele opinii kibiców i być może wy ją również podzielacie. Ja na pewno, że był to jeden z najlepszych meczów, może najlepszych finałów międzynarodowego turnieju, który przyszło nam póki co w naszym życiu oglądać. No, taki mecz godny finału. Co jeszcze w gazecie dello Sport? No, sporo porównań Leo Messiego do Maradony. Zresztą temu porównaniu, temu zestawowi porównań poświęcono osobną rozkładówkę, którą chciałbym wam w tym momencie pokazać. Tematem zajął się pan Sebastiano Vernazza, kolega poprzedniego redaktora, również przebywający w Katarze. Pokusił się właśnie o te niezbędne, wydaje się, porównanie Leo Messiego z Diego Maradoną. Leo raggiunge Diego, Leo zrównuje się z Diego. I cytat. Spełniam marzenie, które miałem od dziecka. Pomógł w tym sam Bóg. Walczyliśmy, cierpieliśmy, wygraliśmy, a ja wciąż kocham piłkę i cieszę się grą. Chcę pograć teraz trochę jak mistrz świata, to oczywiście cytowany kapitan Argentyny. Gazeta publikuje też tak zwane palmares, czyli dorobek pucharowy Messiego. Nieco statystyk, te oczywiście imponujące, tutaj nie ma co do tego żadnej wątpliwości. A po prawej stronie, na tym żółtym, żółtawym tle znajdziemy wywiad z Marco Tardellim, który poznał również przecież smak zwycięstwa w mundialu i który stwierdził dzisiaj, że porównania, w tym wypadku Messiego do Maradony, nie mają jego zdaniem sensu, bo w futbolu jest się mistrzem i legendą swojej epoki i z wielu powodów trudno porównywać jednego do drugiego w sprawiedliwy sposób. No, ciekaw jest, ciekaw jestem, ciekaw, ciekaw jestem, to jeszcze poranny język plączący się. Ciekaw jestem waszej opinii na ten temat. Czy rzeczywiście to jest coś, co można porównywać? Czy Leo Messi może być zestawiany dzisiaj z Diego Maradoną? Czy to też, też po prostu wygodna, romantyczna niejako piłkarska narracja, którą naturalnie podejmują dzisiaj redakcje sportowe? No cóż, Włosi obserwują, Włosi obserwowali cały czas oczywiście graczy, którzy występują na co dzień na boiskach na Półwyspie Apenińskim w Serie A. Dzisiaj również artykuł o włoskich Argentyńczykach, a może argentyńskich Włochach. W zasadzie trudno powiedzieć, co pan Fabio Licari, bo to on popełnia ten tekst, miał do końca na myśli, ale spójrzcie. Dzisiaj o L'Italiani, czyli o Włochach, choć na żółto Zaznaczeni Lautaro Martinez, Paulo Dybala, Leandro Paredes, oczywiście jest też Angel Di Maria. To tekst w gazecie dello Sport. Argentyńczycy to Włosi mówiący po hiszpańsku, zaczyna ten tekst pan Fabio Licari. Argentyńczykami jesteśmy trochę i my. W tej Argentynie jest trochę Italii, dodaje po chwili. No ale to nie tylko wymieniona czwórka, to oczywiście, jak zaznacza, również byli gracze z Serie A, czyli Molina, Romero, De Paul czy Pezzella, rzecz jasna Scaloni, również Juventus, Inter, Roma, Udinese, Fiorentina, Lazio, Atalanta. Te barwy również wczoraj zwyciężyły, czytamy w tym artykule. Lautaro spełnił swoje marzenie, Dybala przeszedł do historii, nawet jeśli grał mało, a jeśli zostałby w Juventusie, to Bianconeri mieliby dzisiaj w składzie aż trzech mistrzów świata. Paredes miał wahania formy, ale w kluczowych momentach był equilibratore, tym, który wprowadza równowagę w grze. Di Marię z kolei nazwano Porta Fortuna, czyli tym, który przynosi szczęście. Strzelił w końcu gola w finale Copa America, w meczu Finalissima przeciwko Włochom i wczoraj w finale Mistrzostw Świata przeciwko Francuzom. Z tego cieszą się Włosi, mają tam swoich, w cudzysłowie oczywiście, swoich wysłanników do Kataru, no zwłaszcza dziennik Il Romanista, który może też pochwalić się i chwali się na okładce tym, czego dokonał, nawet jeśli w małym stopniu, ale jakże istotnym, no bo rzut karny wykorzystany Paulo Dybala. No to co? Czas na noty. Noty w gazecie dello Sport potraktowane z większym szacunkiem i uwagą, z uwagi na to, że poświęcono po pierwsze im całą rozkładówkę po jednej stronie na zespół wygranych odpowiednio i przegranych Argentyny i Francji. Zaczynamy od Argentyny, drodzy amici sportivi, a tam zespół oceniony w sumie na ósemkę. Martinez demonem między słupkami. Kapitalna robota Di Marii na lewej flance, De Paul zawodnikiem totalnym, to nagłówek, a oto noty. Dziesiątka dla najlepszego Leo Messiego, dla którego wczorajszy finał jest ukoronowaniem kariery piłkarskiej. Najsłabszy Otamendi, tylko piątka za to, że stracił głowę, kiedy Francja przypuściła wreszcie szturm na bramkę Argentyńczyków. No a dalej osiem i pół dla Di Marii, ósemka dla Martineza, chodzi o bramkarza, siódemki dla De Paula, Fernandeza, McAllistera, sześć i pół dla Alvareza i Montiela, szóstki dla Acuni, Romero, Moliny, Tagliafico i Lautaro Martineza. A co tam u Francuzów? Zerkamy, a oto noty dla ekipy przegranych, choć grających naprawdę ambitnie. Francja na siódemkę. Coman odmienił mecz, źle Theo, Giroud oraz Griezmann. Dziesiątka dla najlepszego Kyliana Mbappé, to przyszłość futbolu, jak czytamy, nawet jeśli tym razem przegrał. Il Peggiore Dembele z czwórką, jak widzicie, nieprzydatny z przodu, rozjechany przez Di Marię. Czwórka trafia jednak również do Oliviera Giroud. Czytamy, nie dostawał piłek, ale sam też niczego nie zrobił. cztery i pół dla Hernandeza i Griezmanna. Wahadłowy Milanu zresztą obwiniany za akcję, po której padła bramka na dwa do zera dla Argentyny. Piątka dla Koundé.
Szóstki otrzymują Varane, Tchouaméni i Adrien Rabiot, sześć i pół Thuram i Upamecano, siódemka trafia do Kolo Muaniego, Comana, a siedem i pół do golkipera Lorisa, który, jak czytamy pod jego nazwiskiem z kolei, przy stanie dwa do zera dla Argentyny utrzymał Francję w grze, utrzymał Francję przy życiu. Corriere dello Sport również oczywiście ocenia, ale bardziej zwięźle, bardziej nieładnie, powiedzielibyśmy bez fajerwerków, aczkolwiek obrazy w, kreowane przez obie gazety są bardzo spójne, zwróćcie uwagę. Di Maria bardzo chwalony, Martinez, golkiper Argentyny, Rabiot, który robi postępy, a Giroud zatrzymany. Różnice pomiędzy notami w Corriere dello Sport i Gazecie to zazwyczaj tylko czasem tylko pół oceny, niekiedy cała nota, na przykład piątka, a nie czwórka dla Oliviera Giroud. Redaktor Corriere staje nieco w obronie gracza Milanu, tłumacząc, że osłabił go ból w kolanie, że nie był w pełni sił, by rozegrać ten finał na poziomie. Bardzo dobrze ocenieni za to Martinez, Di Maria z Argentyny, tak jak wspomniałem, solidnie Upamecano, Rabiot i Thuram z Francji. Ci kończą dzisiaj z siódemkami na koncie, więc przyjmijmy, że noty udzielone czy przyznane przez Włochów graczom we wczorajszym finale są spójne. No a co z sędziami? Sędzia Szymon Marciniak wczoraj zebrał sporo pochwał w sieci, a jak to oceniają Włosi? Trzeba powiedzieć, że Marciniak i spółka nie zostali ocenieni dobrze, zostali ocenieni bardzo dobrze. Rzadko spotyka się, drodzy amici sportivi, tak wysokie noty dla arbitrów. Bardzo proszę, Gazzetta dello Sport i Corriere dello Sport daje Marciniakowi notę siedem i pół. To bardzo wysoka nota. Jeżeli śledzicie nasz poranny przegląd włoskiej prasy sportowej, to sami zdajecie sobie sprawę, jak istotna jest to ocena. Asystenci otrzymali od Gazety dello Sport siódemki, od Corriere dello Sport sześć i pół. Pan Edmondo Pinna z Corriere, którego wycinek tekstu widzicie na ekranie, pisze dzisiaj: Marciniak sędziował na poziomie światowym. To był monstrualny mecz w wykonaniu Polaka. Collina wybrał właściwego człowieka we właściwym momencie. Karne odgwizdane prawidłowo, świetnie wychwycona symulka Thurama, top. Odgwizdał czterdzieści pięć fauli, pokazał osiem żółtych kartek, ale pozwalał grać. Pierwszy karny dla Argentyny leciutki, ale trzeba przyznać, że bardziej musiałby tłumaczyć się z tego, gdyby go nie odgwizdał. Czytamy w tekście pana Pinny. No aż miło to czytać. Tymczasem w Gazecie dello Sport przeczytamy pod nazwiskiem Marciniaka komentarz: nie istnieją finały łatwe do prowadzenia, ale to starcie charakternej Argentyny z fizyczną Francją aż miło było oglądać. Kilka wątpliwych epizodów, na przykład brak żółtej kartki dla Romero, czy niezauważony rzut rożny, ale nie wpływa to na ogólną ocenę świetnej pracy Marciniaka w tym meczu, w którym nie było potrzeby nawet angażować V A R. To zauważają oba, oba dzienniki, więc Włosi bardzo doceniają pracę Polaka, któremu, cóż, wypada wyłącznie pogratulować. Myślę, że ten medal, który odebrał na koniec podczas ceremonii koronacji, czy podczas ceremonii wręczenia Pucharu Świata, jest też symboliczną nagrodą za jego dobrą pracę wykonaną wczorajszego późnego popołudnia. Choć Francuzi, trzeba powiedzieć, ocenili go bardzo nisko. Francuskie L'Equipe dało mu tylko dwójkę i sporo krytyki. Patrice Evra bardzo skrytykował Polaka po jego występie. Co wy sądzicie na temat występu Marciniaka i spółki? Czekam na wasze komentarze pod tym filmem. Ja zaś sięgam w tym momencie do rubryki Domanda del Giorno z uwagi na to, że byłem też ciekawy, czy jesteście zadowoleni z rozstrzygnięcia mundialu w Katarze. Mundial, mundial po mundialu, ale czy wynik jest sprawiedliwy i satysfakcjonujący? No to słuchajcie, póki co wyniki ankiety są następujące. Dla opcji tak zyskaliśmy pięćdziesiąt, czy zebraliśmy do tej pory pięćdziesiąt dwa procent głosów. dwadzieścia pięć procent z was powiedziało, jest mi to obojętne, dwadzieścia trzy procent na nie. No i komentarz Cinola, który cieszy się, że Paulo Dybala mógł w jakimś stopniu przyczynić się do tego sukcesu. Forza Roma, drogi Cinolu, serdeczne pozdrowienia. Wtórujesz za dziennikiem Il Romanista. No a my kończymy dyskusję o mundialu, choć ja zapraszam was oczywiście do podzielenia się waszymi wrażeniami z całokształtu tej imprezy, z tego, jak ją śledziliście. Wierzę, że nawiążemy też trochę te, do tego dzisiaj na live. Przypominam, o dziewiętnastej widzimy się, będzie to live Tribuna, w którym to wy decydujecie, o czym rozmawiamy, a będę na nim obecny razem z Filipem Kotowiczem. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj mam jeszcze jeden artykuł dla was, z uwagi na to, że nie wszystkie informacje płynące ze świata calcio są pozytywne i radosne. Jak zapewne już wiecie, i to chciałbym poruszyć chociaż ze smutkiem, nie żyje Sinisza Michajlowicz i żegna go całe, żegnają go całe piłkarskie Włochy, żegna go Rzym. I dzisiaj pisze o tym Gazzetta dello Sport. Wczoraj też żyły tym dzienniki włoskie. No a ja chciałbym powiedzieć wam nieco więcej o tym, co teraz dzieje się we Włoszech. Sinisza Michajlowicz zmarł w wieku pięćdziesięciu trzech lat po długiej walce z białaczką. No a dzisiaj Gazzetta dello Sport pisze o jego pogrzebie, do którego dojdzie, czy który zaplanowano na dzisiejsze przedpołudnie. Bardzo proszę o to artykuł Pioggia d'amore per Sinisza. To oczywiście deszcz miłości dla Siniszy, a dzisiaj w tym tekście pana Valerio Piccioniego czytamy o tym, że trumna została wystawiona w domu pogrzebowym w Kapitolu w Rzymie, ponieważ tam odbędzie się dziś przed południem pogrzeb. Wiele kibiców pojawiło się na miejscu, wiele osobistości, wiele trenerów, wielu trenerów Luciano Spalletti, Vincenzo Montella, ale też Claudio Lotito, Daniele De Rossi, Andrea Della Valle, politycy bliscy, mnóstwo ludzi, którzy pojawili się w Rzymie dla Michajlowicza i którzy chcieli się z nim pożegnać. Chociaż, chociaż symbolicznie, my również oczywiście dołączamy się do kondolencji. Takie informacje chcielibyśmy przeka- przekazywać jak najrzadziej, taki smutek chcielibyśmy przeżywać jak najrzadziej, ale jestem przekonany, drodzy amici sportivi, że wszyscy wespół w zespół zapamiętamy Siniszę Michajlowicza jako świetnego piłkarza, zdolnego, ambitnego trenera i przede wszystkim ciepłego, walczącego do samego końca człowieka. Drodzy amici sportivi, tą notką chciałem zakończyć dzisiejszy przegląd włoskiej prasy sportowej. Jeszcze raz dziękuję za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, aktywność i za to, że jesteście z nami. No i cóż, mam nadzieję, że będziecie również z nami również dzisiaj o godzinie dziewiętnastej na naszym kanale YouTube i porozmawiamy o calcio, o tym, co już niebawem, bo od czwartego stycznia wraca na boiska, no więc również na nasze kanały, na ekrany telewizorów i wszędzie, gdzie będziemy się tym interesować. Buona giornata, amici sportivi. Ciao.